Hejka, cześć, witam się z Wami ponownie z galerii. Dzisiaj wybierzemy się tam, do Mohito. Na stronie było bardzo dużo fajnych rzeczy. Nie było informacji, że one są na sklepie. Mam szczerą nadzieję, że coś znajdziemy, więc zapraszam Was ze mną. Jeżeli film będzie Wam się podobał, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeżeli chcecie dalej mnie oglądać. No i zachęcam do komentowania. Na sam początek wzięłam taki biały, no to jest bielutki sweterek w ciemne paseczki z takimi, popatrzcie, guziczkami w kształcie serc. No, Mohito potrafi. I do tego wzięłam dżinsy. I jestem w szoku, bo one są na mnie idealne. Tak zupełnie, po prostu, no. Widzicie? Jedyne co, to te guziki. Ale w związku z tym, jak leżą i jakie są mięciutkie i wygodne, to ja myślę, że ja bym je ze sobą wzięła. Sweterek wygląda w ten sposób. Prosta linia, krótki. No przez ten guzik nie za bardzo można go tutaj wkasać. Ogólnie przez te guziki nie będzie to dobrze wyglądało. Ale bardzo jest też miękki, miły, wygodny. Taka faktura. No nie pasuje mi przez te guziki w spodniach tutaj do tego. Ale dzisiaj mamy mało spodni, za to więcej gór. Więc będziemy w ten sposób kombinować. Ten sweterek cardigan ja miałam na sobie w rozmiarze M, cena to 139,99. I tak, jego skład to jest 50% wiskozy, 28% poliestru i 22% poliamidu, w związku z czym skład też jest całkiem fajny. Jeansy mam te same co przed chwilką. Z kolei na górę wzięłam sobie taki sweterek ze stójką, a ja nie wiem, czy zauważyłyście, ale większość swetrów i rzeczy mierzę teraz ze stójką, bo jak mi jest w zimie zimno, <laughs> jak już wejdę w jakiś golf, to jest mi bardzo ciężko z niego wyjść. No, tak to właśnie wygląda. To ma doszytą koszulę. Nie wiem, jaki mam do tego stosunek. Chyba jestem na nie. Tak to wszystko się tutaj prezentuje. Nie wiem, jak wam się podobają tego typu rzeczy. On jest ogólnie bardzo miły, przyjemny. Ten warkocz tutaj jest ładny.
Ta koszula mi jedynie przeszkadza. Ale to wiecie, kto co lubi. Się tak to się prezentuje ta faktura. Tego się nie da odczepić. Trzeba by było, wiecie, odszyć. Odszyć, odpruć. Dobrze. Jeszcze jeden sweter do tych jeansów i pójdziemy dalej. Metka tego szarego sweterka. Ja miałam na sobie rozmiar M, cena 139,99. Skład tutaj już jest gorszy, bo jest 81% poliester, 7% poliamid, 7% akryl i 5% wełny, ale tej wełny w ogóle nie czułam. On jest bardzo miękki w dotyku. Kolejny golfik. Ten jest śliczny, słuchajcie, on ma taki oliwkowy, ale taki nieoczywisty kolor. Bardzo ładny. Zobaczcie, widzicie? Śliczny jest, tu się wszędzie ładnie układa. No, bardzo mi się podoba. Patrzcie, tutaj ma takie nietoperzowe rękawy, ale trzeba pamiętać, żeby mieć kurtkę z szerszym rękawem, żeby to ładnie nam weszło. Tutaj jest ściągacz, który troszeczkę trzyma. No tutaj bardzo też ładne, tak jakby, wiecie, warkocze. No nie są to warkocze, tego typu wzory. On jest krótki. Czy to ma sens? Chyba nie bardzo. No, można, jak się ktoś uprze. Jakby był, wiecie, trochę wyższy stan. Bardzo ładny. On mi się bardzo podoba. Zobaczymy skład i cenę. To nic nie mam podobnego. Tak, ten sweterek tutaj jestem jak najbardziej na tak. Może go sobie jeszcze później do czegoś innego zmierzymy. Niestety, słuchajcie, nie doszukałam się metki w tych spodniach. Nigdzie mi też nie spadła. Wszystkie rzeczy i tak będą podlinkowane na dole w opisie. Ja miałam na sobie rozmiar 40, mam slim. Tak, jeszcze skład. Wiecie co, tu jest chyba namiar. I skład tych spodni to 99% bawełna i 1% elastanu, ale są bardzo takie miękkie i przyjemne. Metka tego zielonego sweterka. Ja miałam na sobie rozmiar L, bo chciałam, żeby był taki troszeczkę większy. Cena 139,99. I skład. Tutaj mamy 43% akrylu, 28% poliestru, 24% poliamidu i 5% wełny, której zupełnie nie czuć. Znowu bardzo miły, bardzo przyjemny w dotyku. Bardzo się poważnie nad nim zastanawiam. Wiecie co, do przymierzenia wziąłem sobie taką bluzeczkę, chociaż to nigdy nie był mój krój, ale wymyśliłam sobie, że ją włożę w dżinsy, tylko one są tutaj strasznie duże. Nie wzięłam paska, bo się nie miałam jak z tym wszystkim Zapakować. I tak, one są już długie, ale do tych moich buciorów są takie, wiecie, całkiem okej na długość. To jest taki bardzo ładny śliwkowy burgund. O, tutaj widać, jaki to jest kolor. Bardzo, bardzo ładny. Więc jeżeli ktoś szuka burgundowych jeansów, kierunek mohito. Szczególnie, że są takie wide legi. Bardzo miłe, bardzo komfortowe, bardzo wygodne. Wiecie, wydaje mi się, że to jest mój rozmiar, bo tutaj wszędzie są dobre. Kwestia tego, że mi po prostu w pasie odstają. A jeżeli chodzi o bluzeczkę, ona się tak prezentuje. Tutaj mi się jej nie udało zapiąć. Ma takie ładne dwa guziczki z tyłu. I taki ma fason. Widzicie? Tak to wygląda. No ja w takich fasonach wyglądam źle, ale ogólnie sama w sobie bluzeczka jest ładna, więc uznam, że może jak ktoś szuka czegoś takiego, to Wam pokażę. Ona ma taką ładną fakturę. Niech mi tutaj złapie ostrość. No. Coś walczy, słuchajcie, z tą ostrością. O, taką ma fakturę. Rękawki takie w sam raz, wiecie, wykończone gumeczką. Tutaj wszędzie gumeczki. Tak to się prezentuje. Ogólnie całkiem, całkiem. Tutaj mamy metkę tej czarnej bluzeczki z baskinką. Ja miałam na sobie rozmiar M. Cena 79,99. I tutaj skład nie jest za dobry, bo to jest 98% poliestru i 2% elastanu. I mamy zapasowy guziczek. Jeansy ja miałam na sobie rozmiar 40, cena 139,99. Skład 70% bawełny i 30% poliestru. Słuchajcie, wzięłam sobie buty i ledwie co je zapięłam. Jeżeli macie szersze łydki, to to nie będą buty dla was, patrzcie. <laughs> O, no nic to. Do tych butów w sumie do tej spódnicy wybrałam sobie taką bluzeczkę, popatrzcie. Ona jest w panterkę, ale to jest taka bardzo ładna, zgaszona panterka. Tutaj ma delikatne bawki na ramionach, ale też nie jakieś takie nie wiadomo jakie. Tutaj jest guziczek. Możemy go sobie rozpiąć. I to się wtedy, wiecie, tak może prezentować, chociaż ja nie lubię, jak tutaj jest inny kolor, jak tu, w związku z czym ja bym chodziła zapięta. I do tego wzięłam sobie taką spódniczkę z ekoskórki, z takimi tutaj przeszyciami, w bardzo takim ładnym odcieniu kawy z mlekiem, wpadającym trochę w szarość, tak jakby. Tak to się wszystko Razem prezentuje. Buty są wygodne, tylko cisną mnie w łydkach. Ale chodzić bym w nich mogła. Mimo tego, że mają dość taki wysoki obcas. Ładne kozeczki. Jeżeli chodzi o tą bluzeczkę, to ona ma taki fason. A jest taka, wiecie, cieniutka, przewiewna. Bardzo miła. Tutaj ma jakiś taki delikatny ściągacz na rękawie. Nie wiem w sumie, czemu ma to służyć. No ale ogólnie ładna. Ładna. Ładnie wygląda. Dobrze się w niej czuję. Zaraz zobaczymy, jaki to ma skład. Muszę zdjąć buty i założyć drugą stylizację. Trzymajcie kciuki, bo mało co się nie pocięłam. Tutaj mamy metkę tej bluzeczki w panterkę. Ja miałam na sobie rozmiar 38. Cena to 99,99. No i tak jak mówiłam, była bardzo przyjemna. Ona jest 100% wiskoza. Więc moim zdaniem bardzo warto, jeżeli czegoś podobnego szukacie. No, jak na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona mohito. Wiecie co? Zdecydowałam, że jednak najpierw założę do tego tą bluzeczkę. Śliczna jest, słuchajcie. Naprawdę bardzo ładna. A jeszcze moim zdaniem nie na moją figurę. Ewentualnie może do innej, bardziej zbierającej spódnicy, bo tutaj wziąłem 40 i ona jest na mnie za duża, w związku z czym nic tu nie zbiera. Ale bluzeczka sama w sobie jest naprawdę śliczna, popatrzcie. I ona jest jeszcze w kolorze czarnym. Tutaj ma ściągacz taki... Dokładnie wiecie, no. Pokazałabym wam, ale nie mam jak. Dokładnie taki sam jak to. Tutaj ma sujeczkę. Tutaj ma ten rękaw bardzo ładnie przyszyty i on jest, patrzcie, przyszyty aż tutaj dotąd. Przy czym bluzeczka ta biała jest aż dotąd, więc nie widać biustonosza. Wszystko jest, wiecie, bezpiecznie, ale no jest bardzo ładna. Bardzo. Tak się to prezentuje wszystko. Jak Wam się podoba ta bluzeczka? Mi bardzo. Na jakąś okazję super sprawa. Tą spódniczkę z ekoskórki miałam w rozmiarze 40. Cena to 89,99. Skład 100% poliuretan. Tą białą bluzeczkę wzięłam w rozmiarze L i to był dobry wybór. Cena to 129,99, a jeżeli chodzi o skład, To jeżeli chodzi o tą sweterkową część, to jest 72% wiskozy, 28% poliestru, a jeżeli chodzi o rękawy, to jest 100% poliester. Udało mi się, słuchajcie, przebrać <laughs> i zostawić buty. Jest to jakiś sukces. Tak. Jest mi w tym bardzo ciepło, więc zaczniemy od sweterka. To jest taki króciutki kardigan z nietoperzowymi rękawami, w takim bardzo ładnym, ciepłym beżo-brązie. Bardzo miły, bardzo przyjemny, chociaż ja mam wrażenie, że on może mieć trochę wełny, bo ja go nie mam na gołe ciało. Więc ciężko mi jest tak naprawdę powiedzieć, czy on gryzie, czy nie, ale bardzo się ładnie tutaj wszędzie, widzicie, układa. Można go po prostu puścić w ten sposób, albo właśnie jakoś tak, to on się wtedy będzie bardziej zakrywał. Ładna rzecz. Jeżeli potrzebujecie, wiecie, czegoś do pracy, żeby się tylko okryć, to myślę jak najbardziej spełni swoją funkcję. Ten kardigan miałam w rozmiarze M przez L. Jego cena to 119,99. A jego skład to jest 64% poliester, 18% akryl, 10% wełna, 5% alpaka i 3% elastan. Tak mi się właśnie wydawało, że on może troszeczkę gryźć, ale widzicie, widać tutaj taką alpakę. No ma takie włókna wystające, ale jest bardzo miłe, patrzcie, ładnie się prezentuje. Dobrze, i tak, pod spodem miałam spódnicę. Wzięłam rozmiar 40 i znowu myślę, że spokojnie mogłam wziąć rozmiar mniejszy, chociaż nie wiem, czy wtedy w biodrach bym się zmieściła. Do tej spódnicy wzięłam sobie taką bluzeczkę cieniutką z półgolfem. Myślę, że to może być poliester z jakimś lureksem. To jest ogólnie taki bardzo mieniący się materiał. Tutaj w tym głównym lustrze tego tak nie widać. No i do tego dobrałam sobie spódniczkę. Popatrzcie, ona ma tutaj takie dżety. Widzicie? I tutaj ma taki rozporek. Tak to się prezentuje z tyłu. Długość, wszystko jak najbardziej ok. Nie no, myślę, że rozmiar mniejszy byłby jednak za ciasny. Ja tą bluzeczkę wzięłam w rozmiarze M. Cena to 59,99. A jej skład to 60% poliamid, 35% poliester i 5% elastanu. I ostatni już sweterek. Znowu dobrałam go do tej samej spódnicy w dżety. Widzicie, w tym lustrze tych dżetów tak nie widać, a one naprawdę są super. Patrzcie, bardzo ładnie połyskują. Tak delikatnie.
A wracając do sweterka. Bardzo miły, bardzo przyjemny, w takim bardziej śmietankowym kolorze niż białym. Taki bardzo kojarzący się z zimą. Ładny tutaj ma te aplikacje. No nie są to aplikacje, ten wzór. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z tyłu. I tak wygląda wypuszczony. Wiecie co, no do tego typu spódnic byłoby lepiej, jakby on był tak dotąd. Więc on jest zbyt krótki, żeby go nosić tak wypuszczonego. Rękawy ma proste. Opuszczona linia ramion, bo się zaczyna. Widzicie dopiero tu. No nie mogę tego ręką pokazać tutaj. No widać. Dobra, zostały kurtki. Przebieram się w swoje rzeczy i zobaczymy, co mi się udało wybrać. Jeżeli chodzi o ten biały sweterek, to ja miałam na sobie rozmiar M. Jego cena to 149,99. A tutaj już jest skład dość słaby. 65% akryl, 35% poliester. No i tak, spódnica, rozmiar 40, cena 119,99. Jeżeli chodzi o jej skład, to 98% to poliester i 2% to elastan. Tutaj są te buty. Tak się prezentują. Na sobie miałam rozmiar 38 i one były ok, poza tym, że cholewka mnie strasznie cisnęła. Cena to 349,99. Czy my tu gdzieś mamy skład? No, skórzane. Do mierzenia wzięłam sobie również taki płaszczyk, kurtkę. W sumie płaszczyk, bo mój sprzed kilku lat już, no niestety, nie za bardzo się nadaje. Tak to się prezentuje. Nie, no nie pokażę Wam. Nie jestem w stanie za bardzo. I tutaj ten zamek coś ciężko chodzi, no ale to jest kwestia wyrobienia. Zatem wszędzie jest, wiecie, poprawny. Nie jest za szeroki. Wydaje mi się, że nie wygląda w nim jak jakaś taka bombka. Nie ma rozporków po boku, co jest minusem, ale ma podwójny zamek, więc można sobie troszeczkę rozpiąć. Tutaj kieszenie ma na napki. Kaptur. Fajny. Duży, ale nie za duży. Więc tutaj, wiecie, jak się pozapinam, to mi nie zwieje przy <laughs> najbliższej okazji wiatrowej.
Jak to wygląda? Chyba całkiem w porządku. No nie ma sensu Wam pokazywać, jak to wygląda rozpięte, bo i tak w rozpiętej bym nie chodziła. Okej, zobaczymy sobie metkę. A i on był jeszcze w takim szarym, takim gołębio szarym. Czy ładnie jest tutaj powykańczane wszędzie. Kaptur się nie odpina, a tu masz jeszcze troczek przy kapturze, więc można go bardziej ściągnąć. Dobra, gdzie mamy tu metkę? Ojej, uciekła. Ja go miałam w rozmiarze 40, to jest dobry rozmiar. Myślę, że mniejszy już by był za ciasny. Na miarce na 279,99, a jeżeli chodzi o jego skład, tutaj mamy 100% poliester, 100% poliester i 100% poliester. Tym razem kurteczka. Błyszczy się jak nie powiem co. Wiecie co, chciałam zobaczyć rozmiar, bo tam była taka jasna, która akurat mi się bardziej podobała, ale weszły wszystkie rozmiary, w sumie wcale się nie dziwię. To ma tutaj taką jakby srebrną wstawkę od tej strony. Ogólnie to jest bardzo, bardzo fajna. Zaraz ją zepniemy i zobaczymy. No, fajna jest. Zobaczcie, nawet ta stójka tutaj przy mojej szyi jest ok. Kaptur. Jak kosmonauta trochę się czuję, muszę <laughs> szczerze powiedzieć. Nie będę w stanie Wam pokazać, jak to wygląda z tyłu. Weźmy sobie, tam jest jakieś lustro, ale no nie ogarnę sprawy. Także tak to się prezentuje. Co to ma taki połysk. No niestety z moimi leginsami, które również są w połysku, nie wygląda to najlepiej. Ale ogólnie cała kurtka jak najbardziej poprawna. Fajna i rozmiar dobry. Już sobie zobaczymy, ile to kosztuje. Ja miałam na sobie rozmiar 38 i cena to 259,99. Chyba była przeceniona, ale nie jestem pewna. Dobra, i zobaczmy sobie skład, chociaż tutaj też raczej sam poliester. 100% poliester. Sorki, sorki. I 100% poliester i 100% poliester. Ale ona się bardzo ładnie prezentuje. Naprawdę. Później Wam pokażę jeszcze tą jasną. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że znowu byliście ze mną. Zapraszam bardzo do komentowania. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górze i subskrybujcie kanał, bo gdzieś Wam zginę w internecie. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmie.